W napisach końcowych widzieliśmy również, że nie ucierpiał żaden pies, żaden listonosz. Pytanie, co z bocianem?
Trzeba dodać, że nie został wykolejony żaden pociąg jeszcze, bo to jest ważne. No, Bocian to była w ogóle, Bocian tam był naprawdę. I to było, no, ponieważ był tak zwany second unit, druga ekipa taka dodatkowa do ekipy zdjęciowej. I Wojtek Staroń, który był głównym operatorem filmu, w pewnym momencie wysłał tam, żeby obserwować to gniazdo bociana, co tam się dzieje. No i takie rzeczy zostały jakby zarejestrowane. Przecież ja bym tego nie wymyślił w scenariuszu. Nie wiem, nie wiem, kto by mógł wymyślić coś takiego, że facet robi gimnastykę i bocian robi dokładnie to samo. To jest po prostu zrządzenie losu.
Pierwszy był Jacek czy bocian?
Pierwszy był Jacek.
Myśmy mieli poczucie, że obserwujemy bociana, a bocian obserwował nas po prostu.